Siemano. Jak widzicie, ciągnik prawie złożony. Jeszcze tylko obciążniki zostały. Ale daliśmy trochę ciała, bo jak przechodzi tu do odręcznego taśma, o na dole jest fajnie, a u góry nie popatrzyliśmy i przygnietliśmy tym bębnem, jak zwolnicę tam wsadzaliśmy. Pies mi tu nie daje spokoju. No i blokuje nam koło. No i trzeba to jakoś wyciągnąć. Mam nadzieję, że obędzie się znów bez wyciągania zwolnicy. No taśma czuję, że jak raczej została przygnieciona, to jest do wymiany. Dino, nie skacz! Chodź, masz. Masz piłkę. No to i tak będzie zdejmować, ale no tu kiedyś był ręczny robiony. Zdejmowane to też było, no i nic to nie dało. W tym kole okładziny były jak nówki. Z tamtej strony są do wymiany. Tu tłoczek był walnięty, jak widać cały zarąbany. No, nie spełniał już swoich funkcji. Nie wiem, jak mam kamerę ustawioną, bo no nie mogę się coś, nie, kamera mi się z aplikacją połączyć. Nie wiem, o co chodzi. Włączę latarkę i spróbuję wam to pokazać, jak to tam wygląda. Nie wiem, czy coś tam, o widzicie, jest nawet, jest przywalnięte. Dino, uciekaj! Pies mi nie daje spokoju. O najgorsze w tym wszystkim, że zamówiony dla niego kojec jeszcze nadal nie przyszedł. I no, lata jest tak bezpańsko i wszystkich trochę denerwuje. Bo on by się chciał tylko tulić i głaskać ze wszystkimi. On może niepozornie wygląda, ale swoją siłę ma bydlak. Nie skacz. No i lubi po wszystkich. Nie skakać. Dino. No jak widzicie, nie dano nikomu spokoju, bo on by się najlepiej chciał albo się bawi, tak? Daj tą piłkę, daj. <clears throat> Jak widzicie, no zwariowany pies. Niewyżyty, można powiedzieć. Można z nim się godzinami bawić. Tak? No co, trzeba to jakoś stamtąd wyciągnąć. Myślałem, że brechą może pójdzie. Ale widzę, że no nie wiem, czy to będzie takie proste. O, ta świetnie działająca latarka. Ledwo coś. Dino! Idź z tą piłką.
O, świecąca ledwo co. Jakoś to trzeba stamtąd albo wybić, albo coś. No muszę się zastanowić, jakby to zrobić. No, mam nadzieję, że w tą sobotę, no w tą sobotę będzie te koło robione. Też będzie trzeba je zwalić. Lampy pozamawiałem. Dziwne, że jeszcze w tym nie przyszły, chociaż paczka została już do mnie wysłana. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy środę. No jak wczoraj no wysłał, no to mam nadzieję, że jutro, no najpóźniej w piątek będą, tak? Jakby ktoś powiedział, Dino, przednie reflektory, ale LEDowe jakby tu wsadzić. Długie, krótkie, czy w ogóle takie są, czy gdzieś dostanę, bo jak będę tutaj robił, no jak widzicie, tutaj jest cały walnięty ten element, muszę znaleźć, powyklepać, to raczej tego nie wyklepię. Dino, zostań, Dino, chodź tu. Drzwi, to jest w ogóle katorga, zawias się ułamał, wróć tu. No i jest jak na razie bez drzwi. Był już, no raz je ospawywałem, ale widzę pękły teraz u góry. Będzie trzeba to albo zeszlifować, no albo przewiercić. To tego raczej nie da się przewiercić. No jest trochę roboty, no ale jak to bywa. Dino, chodź tu, Dino! Dino! Chodź! Masz! Więc co, ja się biorę do roboty, nie będę tym przynudzał, bo nie wiem co to będzie, więc do zobaczenia na efekcie końcowym. No to widzę ponownie, no, tam zrobione. No, płynu widzę trochę, że już sam próbowałem odpowietrzyć, no ale to ciężko. Będę musiał na teścia z tym poczekać. Obciążników jeszcze dzisiaj nie zakładamy, potrzeba będzie jeszcze dobrze koło dokręcić. No, zostało nam to zakręcić, no niestety, ale ręcznego tu nie będzie. Tam się trochę taśma poprzekręcała, ale to myślę, że to nie jest jakiś duży problem. Telefon mi lata. Włożę tylko to. Sprawdzałem to, ale trzeba je odpowietrzyć. A samemu widzicie, z cegłami próbowałem, to nie jest odpowietrzenie. No musiał na teścia poczekać. O, Przykręcimy ten dekielek, posprzątamy ten cały bajzel, który tu się zrobił. No trochę się z tym nasiłowałem. No niestety nie będzie tu ręcznego z tej strony. Znaczy jak się ściągnie zwolnicę przy następnym razie, to wtedy już się zrobi to dobrze. No niestety daliśmy ciała. W ogóle to pierwszy raz to robiliśmy, więc ciała daliśmy. Nie przestraszcie się, jaki tu jest burdel, bo to było <laughs> wszystko ogarniane w nocy. Będę musiał tu przyjść. O dzisiaj już nie, ale jutro posprzątać. Miałem sobie wziąć klucz, co tu będzie? Pochować to, co już nie będzie potrzebne. Jak widzicie, pies niestety u siebie i ujada. Mówię, syf tu jest niemiłosierny. No ale tymczasowo nic na to nie poradzę. W ogóle cały zestaw się rozwalił. 15 to nie, tam chyba 13 była. Gdzie jest ta super grzechotka? Nie wiem, czy ona jeszcze będzie działała, czy nie. Się zestaw taki, no, na szybko był kupiony, czy można było czymś razie ukręcić. Więc to będzie tylko zaślepione, jak na razie. No a go i tak będzie remont czekał całego. O, powiem tak, to wtedy już wszystko będzie zdejmowane, bo po prostu no, to koło w ogóle nie hamowało. Z tej są już skończone okładziny. O, to jednak chyba 15 będzie. Albo i nawet coś jeszcze większego. No nie wiem, czy ten vlog będzie jakoś taki długi, czy krótki. No tu zapewne ciemno, nic nie widzicie. Co to 19? Nie. Co ja tu mam? To nie. 17. Tak, wezmę se na długiej. Nie będę szukał teraz tu szperał, tu dosłownie syf. O, zaślepimy to, by to jakoś wyglądało. Chociaż wiem, że to nie ma wyglądać, to ma pracować. Z długą to będzie ten problem. O, chyba poczułem, jak przywaliłem kamerą. O, drugi raz.
Kręcimy to, żeby nie było. Tak, po 17 będę musiał iść płaską. No tu się nie dojdzie z jednej strony. Miało być zrobione wszystko. O, jeszcze śruba spadła. Miało być zrobione to od razu, no ale że to już była pierwsza w nocy, to też chcieliśmy jak najszybciej skończyć. No i wyszło jak wyszło. Ale hamuje, to jest najważniejsze. Klocki se odłożymy. O, na bok od razu. O, rzucę se to tam. A jutro po robocie będzie trzeba sprzątać oczywiście. Jak nie będzie padać, mam taką nadzieję. Że nie będzie lało. Wczoraj, no jak zaczęło koło 14, jak wychodziłem z pracy, no to no ostro w nocy jeszcze dawało. Jak widzicie, pies ujada. Ale no dopóki nie będzie miał kojca, to tak jest. Grzechotka, nie wiem, cały zestaw chyba nawet stówy nie przekracał, no ale był na szybko kupiony, bo wcześniej nie było takiego. Muszę sobie jakiegoś fajnego zestawiku poszukać. Wiadomo, że można zestaw kupić, ale też nie chcę jakiejś kasy wielkiej za to dawać. O, tu mamy dokręcone. O, pies jest nieubłagalny. No niestety, jak się go no tymczasowo nie uwiąże, to nie da nic porobić. Wiem, że psa nie wolno trzymać, no ale... O, oj, to by było... O, grzechotka już nawet nie domaga. No, to by było na tyle, no obciążniki jeszcze nie dzisiaj, bo niestety ten klucz, co mamy, to przez to nie przechodzi, a samemu to ja też tego zbytnio nie dokręcę. Co, sprzątam ten cały bajzel. Trzeba się trochę do domu zbierać, odpocząć. Dosłownie zbieram, porzucę go tu.
Wprawione. Ja czy teść, to nie ma problemu, żeby coś tu znaleźć. No ale trzeba i tak posprzątać. Docelowo warsztat ma być tu, gdzie jest stodoła, to ma być wywalone drzwi. I tam ma być warsztat z kanałem ze wszystkim. Cofniemy jeszcze do tyłu. Zanim. A wyłączyłem prąd. Z elektryką też się trochę bawiłem. Ale to już jest grubszy temat. Ech, lalunia. Wiem, że to też nie są. Ale staje dęba od razu. Nie to, co wcześniej w ogóle nie hamował. O, ładnie. No powiem wam, taki jest problem, że tu wszystko światło ładnie są. A już jak odpalimy LEDy, to ich nie ma. A poruszamy gdzieś wiązką. Gdzieś jest nie halo, o. I jak od razu ładnie palą. Gdzieś któryś kabel jest prawdopodobnie luźny. No i nie wiem, czy wy tego widzicie. No jest tu różnica. Z tylnymi, no to z tyłu to są światło te rozwalone, to jest prąd pociągnięty i... Ale i świeci. Z tyłu jest jeden jak na razie, po drugiego nie ma na czasu kiedy zamontować. Ale no... Mam nadzieję, że no... Przyjdą te światła w tym tygodniu. O, damy je na bok. O matko, nie są letkie. No i opony do wymiany. Z tej jeszcze jakby się coś dobrało, to mogłaby być, ale z tej strony to jest łyso już. Łyso, naprawdę łyso, jak spojrzycie. No, łysutka, łysa opona. Jest do pomalowania, jest do ogarnięcia. O właśnie, sobie teraz przypomniałem, że muszę zamówić jeszcze wskaźnik poziomu paliwa, bo no nie działa. Tylko nie wiem, czy to jest cały pływak, czy to jest cały, czy pływak. Niby tutaj rozkręcałem i jest wszystko dobrze, no.
No niby wszystko. No kable były takie stare, tylko teraz jest ciemno. Piachu jeszcze nie sprzątałem w nim. Jak sobie zobaczycie, no kable są, puściłem na nowo. Wszystkie się ładnie trzymają, więc prawdopodobnie to będzie wina wskaźnika. Też nie będzie trzeba. Dino! Proszę cię! Wskaźnika, no zapewne to jest standardowy, jak każdy. Muszę sobie zobaczyć. Dobra. I dzięki, bo jak dzisiaj patrzałem, to już jest prawie 60 subów. Bo chyba dwóch czy trzech brakowało. Nie patrzyłem, musiałbym teraz zobaczyć. Czy tu mam słaby zasięg, ale jest. No, 59. Wielkie dzięki za tyle subów. Nawet nie myślałem, że tyle uda mi się w ogóle wbić, że kogoś moje te gadanie zainteresuje. Dino! Możesz być już spokojny. Biegałeś prawie 2 godziny. Koty to już przed nimi już gdzie się da uciekają. No, błotniki albo do wyklepania, albo do wymiany. Zobaczymy, no. Ten przedni cały w ogóle będę musiał, tak jak mówiłem, nowy. No albo go spróbować tu wyklepać. Te nowe ramki, to wszystko. Osłonę sobie muszę znaleźć pod to. Poprzedni właściciel dbał nie więcej o silnik. Silnik jest zdrowy, ładnie pali, nie ma problemów. No ale wizualnie, no to jest, no jak widzicie sami, no tu odpada. Muszę sobie jakieś też teleskopy do tylnej szyby załatwić. Kogut to jeździ tu już kupę czasu, niedziałający. Miałem go też wywalić i nawet nie ma kiedy. Tą przednią szybę też, no jest roboty, jest roboty. Przez zimę mam nadzieję, że to się wszystko garnie. Pies Dino nie daje spokoju. Też mam nadzieję, że z gościem się wstępnie na sobotę umówiłem z kojcem. Co z tego będzie, gość już drugi raz termin mi przykłada. No zobaczymy. No zobaczymy, co z tego będzie. No, jeszcze został podnośnik z takich rzeczy, no, które naprawdę denerwują, no to podnośnik opada.
Ale to no będzie tłok pierścieni i cylinder też do wymiany. O to już będzie trochę grubsza robota zostawiona na tak już na zimę. No ale też raczej samemu z tego koła to postaram się od samego początku nagrać film albo vloga, no zobaczymy, co tam będzie. Może film taki pomieszany z vlogiem. To był nasza <laughs> trzymanie w ogóle całe do zwolnicy, no bo letka nie była, dała radę. To trochę denerwowało, ale już w patencie mam zrobienie własnego podnośnika. Mniej więcej mam to zarys w głowie, no ale muszę jeszcze materiał wszystko zakupić na to. Co? No więc chyba tyle w tym vlogu. Dzięki, na razie.